Dzień dobry, tu witam serdecznie. Tak jak mówiłem, kontynuujemy przeglądanie materiałów od studia Unfrozen. Będziemy sobie to analizować dzisiaj. Na tapetę wjeżdża jeden z ulubionych, myślę, zamków, czyli Dungeon, aka Loch. Zaczniemy sobie od delikatnej eksploracji. Delikatnej eksploracji, potem wejdziemy sobie też jak na budynku, talenty tej frakcji i zakończymy sobie jakąś waleczką. Raczej tutaj już większość tych budynków widzieliśmy. Levele też, ekran zmieniony też, wszystko pięknie, wszystko ślicznie, ale to, co mnie ciekawi, ja bym chętnie chciał zobaczyć, jaką ma specjalizację na przykład dany bohater, nie? Z danej frakcji. Niestety jeszcze jest to, Patrzcie w ogóle, w jakiej odległości, no weź to, okej. W jakiej odległości od siebie są zamki teraz, nie? Na tym scenariuszu. Tu jest, załóżmy, main. Przecież tu na mapce widzimy, że tutaj jest jeszcze zamek, to obstawiam, że to był główny zamek. Tutaj sobie zdobył ziomeczek po drodze i tutaj jest kolejny artefakt. W ogóle artefakty tu są tak pięknie zrobione. Ja wiem, słodzę, słodzę, nie? Cukier, cukier. Dobrze, mam kawę posłodzą, tak z 5 łyżeczek sobie dzisiaj sypnąłem, nie? Kawusi. Jakaś waleczka, to na moment kamerka cyk, żeby było pełno spektrum. Oj, każda jednostka teraz już nie ma placeholderów na skillkach. Tu są skille. I skille, przypominam tylko, one mają oznaczenia fokusu, nie? Możecie mieć 3 punkty skupienia, 1, 2, 3 maksymalnie, chyba że jesteście Sylwanem. Sylwan może mieć 4, a może i nawet 5, już nie pamiętam. Ale każde użycie umiejętności aktywowalnej wymaga właśnie punktów skupienia, czyli tych fokusów, nie? Gilotynka. No, całkiem spoko. Póki co zaklęcia wizualnie na plus. Czy było jakieś, które mi się nie podoba? Nie wiem, bo ich nie pamiętam wszystkich. Ale ogólnie zrobienie zaklęcia, żeby było ładne, to wymagałoby, znaczy, bo nie wiem, czy jak ktoś grał w Planescape Torment, starego RPGa, kultowego de facto, tam były zaklęcia, że normalnie wam się odpalał aż filmik, nie? Który potrafił trwać 5 sekund. Kastowanie jednego zaklęcia. No ale tam to TRPG, wiadomo. Chodzi mi o to, że nie jest łatwe zrobić zaklęcie ładnie wizualne, a zarazem, żeby było w tempo animacji jakby zagrane, no bo w turówce, nie dość, że to jest turówka, no nie możemy sobie pozwolić raczej, żeby te animacje zaklęć były jakieś giga duże. O, znowu mamy Tutaj pokazany ekwipunek. No i teraz tak. Ktoś z Was słusznie zauważył w komentarzach, że strzałka tutaj może oznaczać to, czy item jest setowy. I teraz jak sobie tutaj najechał na kursorkiem, widzimy, że to jest items for this set 1 z 5, czyli że to jest setówka, nie? Pytanie, on tu najeżdżał? Tutaj najechał na te, Jezu, jak to się nazywa, no na harmonikę z bambuska. Item z drugi z trzech, czyli być może rzeczywiście strzałka oznacza, że jest itemem setowym, aczkolwiek byłoby to trochę nielogiczne, no bo dlaczego strzałka oznacza setówkę? Moim zdaniem strzałka, znaczy to jest przypadek, że to jest akurat item setowy, ale ja podtrzymuję nadal, że strzałka oznacza upgrade ekwipunku, artefaktu. Bo w Olden Erze będziemy mieć możliwość ulepszania na wyższy poziom artefaktów, nie? Tego nie będziemy sobie czytać tych umiejętności, bo to jakby osobny materiał i nawet na devlogu macie wszystkie, devlogu Unfrozen, wszystkie skille opisane. Każdy jeden co robi. Chociaż czekaj, nie ma chyba tych talentów opisanych tam, tylko są ogólnie umiejętności, co dają. Klip numer 2, czyli ekran miasta, talenty, budowanie. To już jakby też jesteśmy z tym obeznani, bo było na poprzednich. Ekran budowania tutaj lochu, no dobra, zniknę, bo żeby nie zasłaniać nic, tutaj mamy ikonkę od talentów frakcji, co nas interesuje, ale poczekaj. Budynki. Układ bardzo podobny, praktycznie niezmienny, w sensie lewa część jest prawie taka sama, z jednym tutaj tylko plot twistem, mianowicie to. I nie chodzi mi teraz o ikonkę tutaj tego liceum, Lyceum, to się czyta? Nie mam pojęcia, możecie mnie poprawić. Nie chodzi mi o ikonkę placeholdera, tylko że tutaj w tych miejscach znajduje się chyba budynek specjalny. Mówię chyba, ponieważ tutaj w przypadku Sylwanu, co zresztą był poprzedni materiał, był, słuchajcie, no inny budynek po prostu, inaczej się nazywał, Mushroom, ja go potem znalazłem. I to chodziło o właśnie możliwość teleportacji, tak, bo tam był takie moje obserwacja, no było to na filmie pokazane, że jednostki można w jakiś sposób z bohaterami teleportować, czy przenosić po prostu do innego zamku, drugiego, który posiadamy, no nie? I właśnie tam był takie osobne okienko, cyk, cyk i było napisane mushroom coś tam. Tu jest inny budynek, więc zakładam, że każda frakcja będzie miała swój jeden specjalny budynek, oprócz Graal. No Graal daje specjalne właściwości do danej frakcji, ale te akurat tutaj budynki są stricte dla jednej konkretnej i dają co innego. No Grale też dają co innego, powiedzmy. O, tutaj fajnie, że w tym menusie, nie zauważyłem tego wcześniej, możemy sobie zmieniać te Jezu, upgrade jednostek, który chcemy wykupić w zamku. A tam były, czekajcie, to było do... No dobra, już kij. Marketplace jasny, nas interesuje najbardziej w sumie drzewko talentów. Zaraz mam nadzieję, że tutaj na to najadą. Zaklęcia. Zaklęcia to już też widzieliśmy. Upgrade'owanie. Pytanie tylko, czy tutaj będzie na tym filmiku pokazany upgrade na przykład na poziom drugi, poziom trzeci. Tak, bo to jest pierwszy, tutaj jest poziom drugi teraz upgrade'owany, to też będzie poziom drugi, wszystko za smoczą krew. Ciekawy jestem, jak rzadka będzie ta smocza krew. Upgrade jednego zaklęcia kosztuje 25. Nie kojarzę i tutaj też chyba nie zostało najechane kursorem na zaklęcia, których nie posiadamy, żeby zobaczyć, jakich surowców potrzebujemy, żeby odblokować zaklęcie, którego nie znamy. No. Tak, nie zostało najechane. Bo upgrade 25, nie, 35. O! Dobra, tu się zatrzymamy. Tu się zatrzymamy, kamerę nie muszę chować. Po lewej stronie frakcja, po prawej stronie armia. I Sylwan miał tutaj 4 talenty w pierwszym tirze, nazywajmy to tirem. Jeżeli chodzi o armię, miał chyba 2. Czyli zmiany będą zarówno po lewej stronie, czyli tych frakcyjnych, jak i po prawej. Bardzo dobrze. Widzimy, że tu są wspólne, wspólne. Ta waga też jest wspólna, też u Sylwanu to występowało, ale mieli coś jeszcze. Dobra, elitarni troglodyci. Przyjazne troglodyty zadają 1,5 razy więcej obrażeń, kiedy używają swojego stylu walki. Ich minimalne obrażenia zwiększone zostały o 1. Dobra. To jest nowe. I to jest unikalne chyba też dla tej frakcji. Jednostki pierwszego poziomu, znaczy przyrost jednostek pierwszego poziomu w mieście, w miastach wzrasta o 4. I tutaj jest jedynka, tu jest dwójka, czyli pewnie tier drugi, a tam jest tier trzeci. Tier trzeci na tym samym, znaczy tier drugi jednostek jest na tym samym poziomie tego tieru talentów, co tier trzeci. Okej. Okej. A na logikę powinno być to umiejscowione, wiecie, tier 1, tier 2, tier 3, tier 4, tier 5, no ale mamy jeszcze tier 6, tier 7 jednostek i gdzieś to trzeba by też wcisnąć. Tylko sam fakt tego, że mamy umiejętność frakcyjną, która zwiększa przyrost i załóżmy, że tylko Loch będzie to posiadał, to od razu z automatu, wiecie, ilość jednostek lochu i żeby to zbalansować potem do reszty zamków, chyba że nie pamiętam i Sylwan też miał, ale nie miał tutaj na pewno w pierwszym tirze tego. Mocne.
Drugi zameczek, no. No marketplace. Smoczek, <laughs> patrz. O! Zasłaniam? Nie, tylko jest na tym, patrz, jak ogon śmiesznie jest zanimowany. Nie jest, w sensie tak prosty patyk, nie? To wszystko pewnie ulegnie poprawkom, także o to się jakby nie boję. Ale żeby nie było, że się nie doczepię do tego, co jest ewidentnie jakby widoczne, nie? Upgrade do Wally to też już znam, że są trzy. Mhm. Jednostki, no. O! Allows the... Jeszcze raz. Allows to enchant magic scrolls so that they grant spells of maximum level. Umożliwia umagicznienie magicznych zwojów, tak, że dają zaklęcie na maksymalnym poziomie. That they grant spells of maximum level. Czyli kupujemy sobie Likium, tak, czy Lycium. Dzięki temu scrolle, które znajdziemy na ziemi, tak, no bo jakie scrolle inne mogłyby chodzić, dają maksymalny poziom zaklęcia. Mieszane mam odczucia co do czego, w sensie koncept ciekawy, ale czy będziemy mogli to dobrze wykorzystać? Pojęcia bladego nie mam, w zależności od tego, jak się mapa zastosuje ze scrollami zaklęć i lub ile tych scrolli będziemy otrzymywali z budynków, na przykład ze Smoczej Utopii, nie? Wtedy to ma sens. Bo tak, gdybym miał wybierać pomiędzy specjalnym budynkiem Sylwanu a specjalnym budynkiem Dungeonu, no to specjalny budynek Sylwanu czy Kniei bardziej do mnie przemawia. To bez dwóch zdań nawet. Który de facto też straci na wartości trochę, jeżeli będziemy już umieli umiejętność miejskiego portalu. I moi drodzy, klip numer 3, czyli waleczka. Waleczka. Uuu, tu będzie jakiś ten. O kurde, smoczą utopię chyba chłop bije, nie? Smoczki. Mamy 6 staków, po 2 smoki. Podstawowe, ulepszone, ulepszone. W sensie podstawowy smok, jeden ulepszony, jeden ulepszony, podstawowy, jeden ulepszony, jeden ulepszony. Dobra, czyli po 2 staki z każdego jakby rodzaju tego. A tutaj mamy co? Minotaury, tier 3, meduzy, tier 4. Nie, kurde, co ja gadam. Tier 4 minotaury, tier 5 meduzy, tier 3 te babeczki, nie pamiętam nazwy, tier 1 troglodyci, tier 2 te chłopy, a tu rozdzielone na 2 staki. Właśnie, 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 nie takie głupie. One mają umiejętność walenia dwóch jednostek naraz, ale zmniejszone obrażenia chyba o 50% aktualnie.
Co? A, trzęsienie ziemi. Anti-magic, ok. Samo starczaj, puść summona. Puść to. 12 Star Children. O, nice. One są dobre, mega dobre. Ja na arenie je testowałem. Mocna jednostka. No i oczywiście fajnie wygląda. Cukierka, łusia posłodzona. Pijemy. Coś pysznego. A jakieś umiejętności, żeby użył. Minotaurem na przykład. Minotaur ma umiejętność, że może walić po linii prostej wszystkie jednostki. High moralo, to nieźle. Ciekawe, czy zrobi. Nie no, tam auto-resolve, sorry, pokazywał, że on zrobi, nie? Że pokazywał, że zrobi. Nie no, całkiem... Jakie ten bohater ma statystyki? Ma 5, 6, 10. 10 defense, nie? 10 defa ma. Ach, dobra, to! Okej. To już wiem. Bo w przypadku Sylwanu ja te powiedziałem, skąd ten Fireball, to jest po prostu ikonka autoataku i każdy bohater jakby z każdego zamku ma, znaczy nie każdy, może każdy bohater, ale to, czy ktoś jest magiem, to ma jakiegoś tutaj, wiecie, kasta, to jak ktoś jest warriorem, to ma tutaj po prostu z piąchy, nie? Że bije. 54 jednostki ze stack, kurde, 54 jednostki, patrzcie, stack 54 jednostek trzeciego poziomu, smoka ulepszonego, T7 przypominam, pizgnął raz, zabrał jedynkę. Ponad jedynkę. I to w melee, w momencie, kiedy ta jednostka jest zasięgowa, ale ona chyba nie ma kar do melee. Tak mi się wydaje. O, to zaklęcie jest też bardzo ładne. Ogólnie ogień tutaj, zaklęcia ognia są giga dobrze zrobione. No, już wcześniej to jest Fire Shield jakiś, widziałem to. O! Until the end of round jest 40% damage and takes... Dobra, czyli Glass Cannona robimy, tak? 40% więcej zadajemy do końca rundy. Można użyć tego raz na bitwę. Czemu ten... On strasznie mało jej zada obrażeń. No tu też tylko 6-6, może to też jest 10 defa, aż taką różnicę tu robi w tym. A to ile te smoki miały dipsa, to może więcej muszą mieć. A dobra, kwestia balansu to na Early Access. Kwestia balansowania to na Early Access, jak będzie większa pula graczy i będzie więcej statystyk tego, co, gdzie tam te cyferki przestawiać, to nie jest problem. Mhm.
A Stance'a, żeby użył. Ja bym chciał zobaczyć Stance'a jakiegoś bohaterem. Tą umiejętność jakby klasę frakcyjną, nie? <laughs> Nie no, to wygląda zabawnie aktualnie. To muszą cyferki jakieś być podbustowane. Jeżeli jeden czarny smok zadał... Jeden czarny smok zabrał jednego tego. Jednego, no zabił jednego Minotaura ze staka 12. Ja wiem, że dobra, rozumiem, 10 defensa, nie? Zresztą jeszcze jakieś artefakty wchodzą w grę. Ale come on. Come on! Za mało. Że tu kryt wszedł. Chyba że poziom... Nie no. Bo może też i poziom trudności będzie miał wpływ na to, czy jednostki są, wiecie, jak statystyki jednostek. Mówię o graniu versus, no powiedzmy, że AI, tylko tutaj jest tak pizganie się ze strażnikami jakimiś. A to specjalna umiejka chyba tego, tak? Była użyta smoczka. Już takim stożkiem walił. Ale to jest ten autoatak. Bez dźwięku jeszcze. <laughs> Czekajcie, ile ten smok miał HP? No dobra, mało miał, dobra. Tam jest jeden HP, mu, nie, 47 było, tak? 47 HP tam było na tym, okej. A nie, mogło być mniej, tylko że on zadał 47. No, ciekawe, czy nagrody będą jeszcze tutaj pokazane. Jakie dostanie. Będziemy wtedy wiedzieli, jakie ze Smoczej Utopii. No bo to, kurde, ewidentnie Smocza Utopia, stary, była. Poka bonusy. Dobra, są bonuski. 20 tysięcy golda, słuchajcie. Brass Knuckles, Deck of Spells, Dragon Scale Shield, Hourglass of Protection. Dużo golda plus 4 artefakty. Pytanie tylko, czy mocne, czy niemocne, ale może nam tutaj też pokażą. Byłoby bardzo miło. Nie powiem, że nie. Pokaż. Dobrze. O kurde, dwa legendarne. Dwa legendarne. I zaraz może da się wywnioskować, czy to strzałka oznacza setówkę, czy nie. Shard of Serenity nie, to nas nie interesuje, to nas nie interesuje, to też nie, bo tego nie dostaliśmy ze Smoczej Utopii. Są scrolle jakieś. Dobra, ale pokaż te, co dostałeś ze Smoczej Utopii, stary.
Mirotia jest, dobra. A widzisz? Widzicie? Ale nie, no jak? Czekaj. Dragon Scale Shield na 100% jest więcej itemów, artefaktów, no jak Dragon Scale'a, nie? 3 do ataku i 3 do obrony daje, dobrze. Okej, jest. Hourglass of Protection. Plus 100% do życia zwracanego do sojuszników. I to działa na wskrzeszenie. Mocny artefakt, item, no item, artefakt. Naklesy. No poka. Naklesa pokaż, dobrze. Przyjazne kreatury. Friendly creature take. Dobra, przyjazne kreatury mają zmniejszone obrażenia o 40% z kontry. Tak, czyli jak sobie pizgniecie w jakiegoś moba przeciwnika, on będzie miał kontrę na sobie, 40% mniej obrażeń wam zada. Mocne. Mocne. Czy za mocne? Nie wiem, no ale mamy tutaj procentówki, mamy tutaj wartości liczbowe, no to to będzie łatwe do znerfienia czy do zbufowania, no nie? Dobra. I to jest najprawdopodobniej tyle, moi drodzy widzowie, w tym materiale. Nie mogę się doczekać, ale to już wiadomo, kawusia posłodzona na maksa, także tutaj sobie jeszcze pozwolę łyka zrobić <laughs> tej słodkości, żeby nie było tutaj, wiecie, za gorzko. I gdybym miał wybierać pomiędzy na przykład Lochem, Nekropolią a Sylwanem, czyli trzema zamkami teraz, które zostały omówione u mnie na kanale, no to wybrałbym Sylwan albo Nekro. Sylwan albo Nekro. Czy tam Knieje, no bo po polsku to jest Knieja, po angielsku to jest Sylwan. Nekropolia, no to z samego też zamiłowania do ogólnie undeadów w grach fantasy. Natomiast Sylwan dla tych herbomancerów chyba i do buildu, jaki tam będzie można zrobić sobie pod magię. Jeżeli chodzi o Loch, ciekawy koncept jest tych talentów frakcyjnych, że zwiększamy sobie przyrosty jednostek z tego. Podobają mi się też, tylko tu za dużo nie było pokazane, ale ja wiem, jakie te jednostki mają, że dużo, bardzo polega ten zamek Lochu w sensie na umiejętnościach jednostek, nie? Wokół których też build może być oczywiście zrobiony. No nic, no czekamy dalej na kolejne materiały z Olden Ery, więc jeżeli film się podobał, łapa w górę, jeżeli się nie podobał, no to łapa w dół. Jeżeli jesteście zainteresowani Olden Erą, to myślę, że ten kanał to jest dobre miejsce dla was, więc do subskrypcji też zachęcam. I tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.